Hej wszystkim, Zaku BoardGames, dzięki, że jesteście tutaj. Ja jestem Zaku i dzisiaj będziemy robić kolejny warsztat. Pokażę dzisiaj Wam, jak robić kolejne tereny do bitewniaków, a będą to takie wzgórza, skałki, to co między innymi widzicie tutaj. I pokażę Wam, jak zrobić takie elementy terenu na dokładnie trzech, a może nawet czterech przykładach. W każdym razie na kilka różnych sposobów. Najlepszym materiałem na bazę właśnie na takie elementy terenu będzie to, czego używaliśmy do robienia murków w tym pierwszym warsztacie. I będzie to ten styropian X P S. Najlepiej sprawdza się do tego, żeby właśnie w nim rzeźbić jakieś fajne kształty, które będą nas interesowały. Ale od razu przejdziemy do pierwszego przykładu. Nie będę pokazywać, jak rzeźbić konkretne kształty, takie z grubsza, ponieważ to tylko i wyłącznie od Was zależy, czy będziecie chcieli zrobić takie skałki mniejsze, większe. Ja tutaj pokażę Wam parę sposobów, jak je właśnie wykończyć, aby fajnie, realistycznie wyglądały. No i jak możecie zobaczyć na pierwszym przykładzie w przebitkach, po wyrzeźbieniu takiej bazy tworzę poszczególne wzory właśnie skał, nacinam miejsce przy miejscu nożykiem modelarskim i te nacięte kawałki wyrywam. I staram się robić to w trochę nieregularny sposób, żeby nie wyglądały to jak regularne ząbki na tym naszym modelu. I żeby taki teren sprawdził się do bitewniaka i żeby był użyteczny, na tym akurat przykładzie z jednej strony zrobiłem taki spadek, aby jakiś na przykład oddział łuczników mógł na taką skałę wejść, aby zwiększyć swój zasięg, ale to jak to zrobicie zależy tylko i wyłącznie od waszej inwencji, pomysłu i docelowego przeznaczenia właśnie takiego terenu. I tak jak na razie pierwszy model jest skończony, to ja go na razie odstawiam, żeby zająć się kolejnym, ponieważ będziemy malować wszystko naraz. Jeśli chodzi o kolejny model, ja tutaj postanowiłem zrobić właśnie ten teren, tą skałkę, to wzgórze nieco wyższe. Ale wiadomo, jednostki też na to muszą wejść. Zrobiłem więc taką krętą drogę właśnie na to samo wzgórze. Ale w jaki sposób inaczej wykończyć skały? I ja to robię w taki sposób, że wziąłem kombinerki i miejsce przy miejscu kombinerkami, chyba że macie mocne palce i paznokcie, to nawet paznokciami możecie wyrywać, wyrywamy kawałki tego styropianu. I właśnie wyrywając ten styropian miejsce przy miejscu, zrobimy naprawdę taką dużo bardziej naturalną, fajną strukturę. I wszystkie pionowe elementy tych skał, które są nawet tutaj pomiędzy tą krętą drogą, także muszą być w taki sposób właśnie przygotowane. Będzie to trochę mozolna robota, ale naprawdę warto przygotować sobie właśnie to w taki sposób. Ale zobaczmy sobie teraz trzecią technikę i tutaj będziemy potrzebowali trochę więcej czasu. I do tej trzeciej techniki będziemy potrzebowali to, czego już używałem w sumie w każdym filmie. I jest to znowu folia aluminiowa. Z folii aluminiowej szykuję dosyć duże kawałki i składam to na trzy cztery razy, żeby ta warstwa tej folii była dosyć gruba. Następnie całą folię zgniatam, następnie rozkładam i zaginam do góry brzegi, robiąc z tego takie jakby pojemniczki i miseczki. I teraz biorę taki najzwyklejszy, najtańszy gips szpachlowy, rozrabiam go z wodą, aby jego forma była nadal taka trochę płynna i wylewam właśnie do tej folii aluminiowej ten cały gips. Albo możemy poczekać, aż to wyschnie na spokojnie, co najmniej jeden dzień będzie to musiało sobie wyschnąć, albo możemy trochę przyspieszyć ten proces, lekko podsuszając to w piekarniku, co ja zrobiłem i zabieram się dalej do roboty. I po wyjęciu już teraz tego zaschniętego gipsu z aluminiowych form, łamię go na mniejsze kawałki i one właśnie nam posłużą, żeby obłożyć nasz styropianowy model kolejnego wzgórza. Także po przygotowaniu kolejnego modelu wyciętego z pianki X P S dopasowujemy poszczególne elementy tego połamanego gipsu, aby stworzyć z tego jakiś fajny, zazębiający się wzór, który ładnie nam się spasuje i nie będzie między nim za dużo luk. Ale wiadomo, jakieś luki będą. Także takie luki albo możemy uzupełnić gipsem, albo możemy te luki uzupełnić klejem i wkruszać do niego właśnie mniejsze kawałki tego gipsu, czy na przykład jakiegoś żwirku albo piasku. I tak jak cały model dookoła już jest obklejony tymi naszymi pokruszonymi skałkami, to możemy odstawić go, żeby to wszystko sobie na pewno podeschło. I co jest ważne o ten gipsowy właśnie model przed malowaniem? Ano bardzo ważne jest, że taka farba może nam zejść, jeśli tego gipsu nie zagruntujemy. Tak samo jak malujemy ściany. Jeśli nie zagruntujemy ścian, to po prostu farba nam z tego zejdzie. Także bierzemy najzwyklejszy i najtańszy grunt do ścian i cały model objeżdżamy właśnie takim gruntem. Jest jeszcze jeden sposób na wykończenie takich skałek, którego co prawda nie nakręciłem, ale mogę Wam pokazać na y, przykładzie właśnie tego wzgórza. I zrobiłem to w taki sposób, że po prostu styropianowy model posmarowałem klejem i posypałem piaskiem. I jak ten piasek nam zastygł, wtedy też robi się taka fajna struktura. Pokażę Wam to w przebitkach. Ok, jak wszystkie nasze modele mamy przygotowane, to to, co robiliśmy w pierwszym filmie i w drugim filmie, czyli najpierw malujemy wszystko, podkładujemy czarną akrylową farbą, a następnie robimy dry brush. Ja tutaj akurat zrobiłem dry brush znowu na szaro. Jeśli wy chcecie, możecie użyć na przykład jakichś odcieni brązu, bądź jeśli miałby być efekt takiego piaskowca, wtedy bardziej użyć takich właśnie piaskowych kolorów. Wszystko zależy od waszej inwencji. I teraz samą górę, czyli jakby płaską powierzchnię naszego wzgórza też musimy jakoś wykończyć. I ja zrobiłem to w ten sposób, że posmarowałem wszystko klejem do drewna, a następnie posypałem w jednym miejscu piaseczkiem, w jednym miejscu żwirem. Jak to wszystko mi podeschnęło, wtedy ten piasek i żwir maluję na jakieś takie albo też szare, albo brązowe kolory I na końcu mogę jeszcze wtedy raz posmarować wszystko klejem do drewna i obsypać taką posypką trawiastą. Na sam koniec także możemy już ręcznie podoklejać jakieś mniejsze krzaczki, jakieś mniejsze kamienie, posypać w niektórym miejscu jakimś żwirkiem bądź taką gąbczastą posypką. Samą posypkę możemy też dokleić do naszych skał, aby wyglądały na takie obrośnięte mchem. No i na samym końcu możemy też na przykład umieścić drzewa na takim wzgórzu, które pokazywałem Wam ostatnio, jak robić. Pokażę Wam w przebitkach jeszcze raz, jak wyglądała baza do mojego drzewa zastępczego do Everdella. Przy takich dużych drzewach właśnie, czy chcemy, czy nie chcemy, to raczej będziemy musieli wykonać właśnie taką bazę. No i to by było wszystko, jeśli chodzi o ten warsztat. A co będzie w kolejnym warsztacie? Możecie mi dać znać. Ja mam parę pomysłów. Na przykład mógłbym Wam pokazać taki niezbędnik modelarski, czyli od jakich narzędzi możemy zaczynać, bądź mogę na przykład y, zrobić jakiegoś klimatycznego Dice Towera. Albo możemy iść dalej jeszcze w tereny do bitewniaków i zobaczymy sobie, jak robić różne przeszkody terenowe. Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć za dwa tygodnie. A dzisiaj ja się z Wami żegnam. Dzięki i na razie.